99% początkujących myli użycie tych dwóch wyrazów w języku angielskim. Już ci tłumaczę, jak powinno być. Oba te wyrazy możemy przetłumaczyć na polski jako od, ale oczywiście są różnice gramatyczne i kontekstowe. Słówka since używamy wtedy, kiedy mówimy o rozpoczęciu czegoś kiedyś, co trwa do teraz i nadal trwa. Na przykład I've been living in Poland since 2010. Natomiast słówka from używamy wtedy, kiedy mówimy o czymś, co działo się od jakiegoś punktu w czasie do jakiegoś innego punktu w czasie, czyli nie ma ciągłości. Na przykład I worked there from 2010 to 2011. Chcesz więcej takich trików? To wszystkie moje lekcje i cały system nauki znajdziesz przypięty w moim profilu. Ucz się z głową, praktycznie i logicznie, czyli ucz się z nami.